Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj trening. Co aktualnie biorę, jaka suplementacja. Trening delikatny, bo już nie trenuję na ciężary. Raczej w zakres powtórzeń do 10 na małych ciężarach, do 4-5 na większych, z tego względu, że chcę trochę zaleczyć kontuzję, jakieś zapalenia i trochę wrócić do zdrowia. Także przejdźmy do tego, co aktualnie. Nieodłącznym elementem każdego treningu jest woda, do 3 litrów dziennie. Od dzisiaj przyszła mi kreatyna, kiedyś stara forma tej kreatyny była naprawdę mocna i dobra. Zobaczymy, czy jest sens wydać 70 zł na kreatynkę. Chciałem w tabletkach, nie zauważyłem, bo kiedyś nie było w ogóle w proszku tej formy kreatyny, tylko w tabletkach właśnie jak była dostępna, to tylko tapsy, chyba że się mylę, ale raczej nie. To chciałem ją zamówić właśnie w tabletkach, ale przyszła w proszku. Może to i lepiej, lepiej przyswaja się proszek, także bezsmakowa, może jakoś to będzie, a mamy tutaj 61 porcji, także na 2 miesiące starczy. Zobaczymy, jaki będzie efekt, czy coś siły wzrośnie. Kiedyś bardzo lubiłem TREC Nutrition, bo mieli dobre suple. Zobaczymy, czy dalej trzymają tak, jak to powinno wyglądać, czy raczej coś pozmieniali. Kolejny suplement, z którego nie jestem zadowolony i piję go z obrzydzeniem, to Finish z RealPharmu. Jest to potreningówka, regeneracja potreningowa, dostarczenie minerałów, witamin i tak dalej. Do tego EAA zawsze dorzucałem i lepiej to działało. Jak na razie biorę już chyba trzeci albo czwarty tydzień i nie czuję efektów, także kiedyś to jakoś lepiej wchodziło, ale być może wtedy lepiej to wchodziło, jak było EAA jeszcze, i być może będzie trzeba dorzucić, żeby to działało. Także te dwa suplementy, nie planuję nic więcej i także rozpocząłem stosowanie kreatyny, to i tak u mnie duży, duży krok, bo raczej ostatnio jestem negatywnie do suplementów nastawiony po jakichś tam drobnych problemach zdrowotnych. Co dalej leci? Jeszcze witaminy, witamina C 1000 mg, do tego dorzucam Vitaminal z All Nutrition, zestaw witamin i jeszcze D3 2000 mg, także dzienna daweczka taka wchodzi.
Od poniedziałku trzymam dietę, także posiłki, 4 posiłki w ciągu dnia są zaliczane, już dużo lepiej się czuję. W sensie nie od tego poniedziałku, tylko poprzedniego, także sporo lepiej się czuję. Oczywiście nie stosuję diety takiej, że 100%, tylko że wrzucam sobie to, na co mam ochotę. Jeśli mam ochotę na jakiś burger z maka, czy coś z tym związane, to i tak sobie pozwalam na to. Budżet kaloryczny, jaki mam wyznaczony aktualnie, to 3000 i będziemy od tego progresować, także jak tam jakiś burger raz kiedyś wleci, nic się nie stanie, czy pizza. To co, mieszamy sobie to coś, żeby po treningu to z bólem serca wypić i zaczynamy trening.
Korzystaj z dostaw na terenie całej Polski. Ciesz się darmową dostawą na miliony produktów. Więc na co czekasz? Pobierz aplikację Shopee już teraz!
Oczyszczone po drinkach jak szyba. Życie piękne jak Mia Khalifa. Dużo kasy, mało stresu, więcej kasy, mniej problemów. Lata na gazie, mi się spieszy do zera na razie. Piszę wersy, notatki kleję.
Kupuj w Shopee i ciesz się darmową dostawą przy zakupach za minimum 0 zł. Korzystaj z dostaw na terenie całej Polski. Ciesz się darmową dostawą na miliony produktów.